Kiedy dowiedziałeś się, że twoja żona cię zdradziła? Kilka lat temu byłem w związku z kobietą, który na pierwszy rzut oka wydawał się zwyczajny, mieliśmy lepsze i gorsze chwile, ale jakoś sobie radziliśmy. Z czasem jednak zaczęła zachowywać się dziwnie, była tajemnicza, unikała rozmów, a kiedy zapytałem, czy coś się dzieje, reagowała złością. Jej córka wspomniała, że była chora i wymiotowała, co wzbudziło moje podejrzenia. Wysłałem jej wiadomość, nie odpowiedziała. Zadzwoniłem, cisza. To nie było zupełnie nietypowe, ale brak kontaktu przez cały tydzień już tak. Zacząłem się martwić. Pojechałem do niej, ale nie otworzyła drzwi. Pisałem do niej, widziałem, że odczytuje wiadomości, ale nie odpowiada. W desperacji napisałem coś, co odwoływało się do jej wiary. Przepraszam za wszystko, nawet Jezus przebaczył Judaszowi. Dopiero wtedy odpisała, Bóg wszystko wybacza i jeszcze coś, czego już nie pamiętam. Potem dodała, bym nigdy więcej się z nią nie kontaktował i zablokowała mnie wszędzie. Byłem załamany. Przez kilka tygodni nie mogłem się z tego otrząsnąć. Około 3 miesiące później, zupełnie przypadkowo, trafiłem do hospicjum, w którym kiedyś pracowała, z jednym z pacjentów. Myślałem, że już tam nie pracuję, bo nie widziałem jej auta. Rozmawiałem z pielęgniarką, która mnie rozpoznała. Zdziwiona, że nie jesteśmy już razem, powiedziała, że moja była została zwolniona, bo uszkodziła samochód firmowy. A potem zapytała mnie, czy zamierzam zająć się dzieckiem, kiedy się urodzi. Byłem w szoku, okazało się, że moja była była wtedy w 5. miesiącu ciąży. To nie mogło być moje dziecko, po narodzinach mojej córki zrobiłem wazektomię. Poczułem, jak zapada mi się ziemia pod nogami. To był cios, ale z czasem udało mi się pozbierać. Zacząłem nowe życie i związałem się z pielęgniarką, którą poznałem w szpitalu. Minął ponad rok. Nagle zaczęły przychodzić do mnie wiadomości z nieznanego numeru, wszystkie dotyczyły przebaczenia i życzeń wszystkiego dobrego. Nie odpisywałem.